Jan Kochanowski. Tren siódmy. Nieszczęsne ochędóstwo, żałosne ubiory mojej najmilszej cory. Po co me smutne oczy za sobą ciągniecie? Żalu mi przydajecie. Już ona członeczków swych wami nie odzieje. Nie masz, nie masz nadzieję. Ujął ją sen żelazny, twardy, nieprzespany. Już letniczek pisany i uploteczki w niwecz, i paski złocone, matczyne dary płone. Nie do takiej łużnice, moja dziewko droga, miała cię mać uboga doprowadzić. Nie takąć dać obiecowała wyprawę, jakąć dała. Giezłeczkoć tylko dała, a lichą tkaneczkę ojciec ziemi bryłeczkę w główki włożył. Niestetyż i posag, i ona w jednej skrzynce zamkniona. Źródło: Podręcznik do języka polskiego dla klas ósmych szkoły podstawowej. Słowa na start. Wydawnictwo Nowa Era. Czytał Hubert Kubiak.